Narcyz. Charakteryzacja. Póki w głowie rym się snuje, póki palce wzywa spacja, może kogoś uratuję. Narcyz. Charakteryzacja. Bo są osoby bezwzględne, na pokaz, bez skazy i grzechu, przez bliskich jak klątwą znaczone, bo wytresowane bez śmiechu. Są swoich oprawców ofiarą, tak często też później katami, bo zawsze ich albo za mocno, albo słabo mierzono złą miarą. Gdy dziecię się zaniedbuje, czy molestuje lub znęca, fałszywe mu ego buduje, zły byt, wyobraźnia dziecięca. Niestabilny, wciąż chroniony, żeby nigdy już ktoś znowu nie mógł skrzywdzić go ponownie, więc nikogo nie ma w domu. To dziecko wewnętrzne, zdradzane, zaznało wątpliwej miłości. Nie będąc bezwzględnie kochanym, odpowie ci stanem oschłości. Lub biorą takowe się z tego, że cukrem się wciąż je lukruje, od młodu im włażąc w dupeczkę i ponad treść wywindowuje. Tak bardzo skrzywdzeni przez kogoś szukają wciąż gdzieś ideału, lecz w świetle nieperfekcyjności w panice dostają znów szału. Na chwilę też pragnąc miłości, nie mogą na dłużej jej znieść, więc chroniąc się od niestałości, wymierzą w twe serce swą pięść. Stwór dopuści cię do siebie tylko w fazie zakochania, lecz na bank po krótkim czasie poznasz prawdę, koniec grania. Nagle cię zdewaluuje, stracisz w jego oczach wszystko. Będzie odtąd cię traktować jak pachołka złe panisko. Nie pomogą żadne prośby, groźby, modły czy zaklęcia. Będziesz tylko zasilaczem, w wieży utkniesz aż do ścięcia. Gdy rozpoznasz już gagatka, w grand finale cię wyrzuci. Słuszność czynu wszystkim wetknie i się nawet nie zasmuci.
Odbije jak w tafli lustrzanej swej próżni bezdennej jestestwo, budując na czyichś snach garbach dla ego fałszywe królestwo. To, które jest tylko atrapą, kokonem zachwiejnej konstrukcji. Jak przeżyć i w życiu ustawić, on czyta sens z czyjejś instrukcji. Czarne życie jest narcyzów, nawet trochę im współczuję. Bez innych ich jakby nie było, bo pusty człek nie wie, co czuje. Powtarza więc słowa, slogany, przysposabiając jak swoje. Odwraca w mig kota ogonem. Coś powiesz, on twierdzi, to moje. W tych ludziach nie żyje osoba, trwa twór, kreowany przez lata, bo gdyby w głąb spojrzeć miał jaja, to poczułby się, cóż, jak ta szmata. Naprawdę to bardzo tchórzliwe, niereformowalne stworzenie. Gdy też psychopatą sadysta bez winy uderza kamieniem. On zwykle po prostu wybiera, że woli nie zmierzać się z prawdą, by chore relacje móc tworzyć. Owija się piękną kokardą. Na drugie swe imię ma kłamstwo, na trzecie manipulacja. Zawłaszcza też swoje ofiary, jest tylko na chwilę jak stacja, do której lubi powracać, jeżeli ty tylko się zgodzisz. Nie po to, by szczerze przepraszać, raz po raz na garb by twój wchodzić. Pozwolisz mu wnieść w swoje życie, rozgościć się w sercu lub w głowie, zabierze ci wszystko, co twoje, pasożyt żerując na tobie. Zaczerpnie znów twojej energii, ukradnie też twoje pomysły, nie będzie ci wciąż kibicować, pod siebie mu miele mózg ścisły. Tam nie odnajdziesz empatii, współczucia i skruchy czy żalu, lecz prędzej się w bólu utopisz lub sam znajdziesz siebie w szpitalu. Narcyz lubi ryzykować, brnąc przez los swój, topić żale. Ciężar bytu tobie odda, krew twą będzie ssać wytrwale, abyś nie mógł czuć się lepiej panem swojej sytuacji. Wybór padnie na tych silnych, by trwać mógł akt degustacji.
Na słabego on nie zerknie, tylko by go ogołocić. Osobowość silna kręci, taką będzie się on złocić, bo na pokaz jego życie to zagrane udawaniem, obraz nędzy i rozpaczy skrzętnie stanem ukrywanym. Uważaj, bo jest ich tak wielu w rodzinach, wśród kumpli czy w pracy. Nie szybko takiego rozpoznasz, na zewnątrz on zawsze jest cacy. Jest cwany jak szczur na okręcie, obstawia się wspomagaczami, lecz najpierw im mózgi wypierze, psychiatrę skutecznie omami. Lecz przejrzysz jednego na wylot, starannie już zgłębisz schematy, to nigdy za skarby na świecie nie wpuścisz takiego do chaty. Dokładnie będzie on wiedział, że przyszła na niego ta kryska, lecz w międzyczasie już przed kimś odegra jednego matyska. Gdy już go rozgryziesz do końca, najtrudniej jest świętojebliwych. Pokaże ci twarz swą prawdziwą i skreśli cię z listy wśród żywych. Cichaczem obrobi ci tyłek, po chamsku cię wydziedziczy, bo świnia nieludzka dotknięta ze strachu odkryta w nim kwiczy. Na litość uwielbia podbierać, na nieszczęśliwego kreując, lub pozę tak przyjmie wielkiego, konstrukcją swą zdolny cię ująć. Nie ufaj takiemu bez granic, bo bujdą twą czujność wygrzmoci i zanim się w tym zorientujesz, z wszystkiego cię w mig ogołoci. Jak mistrz sam wciąż snuje wywody pod nutę twoją powieści. Jest bajkopisarzem wybornym, tak męskiej też płci jak niewieścim. Wypłucze ci głowę jak w pralce, bylebyś się nie sprzeniewierzył, a chcąc niszczyć ciebie doszczętnie, tresując, wypuści żołnierzy. Tak wciąga w uzależnienie, jakkolwiek i bylebyś haczyk jak ryba chciał szybko pochłonąć i każdy występek wybaczyć. A nawet gdybyś był świętym, to tak w ciebie chłamem wymierzy i każdą swą winę ci wciśnie, że sam, przepraszając, uwierzysz, więc radę dać ci jedną mogę. Bierz nogi najprędzej za pas, bo zwykle te próby wciąż nowe to tylko stracony jest czas. Poświęci on wszystko dla ego, tego z fałszywej osłonki. Ograbi też z dobra swe dzieci, wciskając im swe zabobonki, bo on rzadko się decyduje, by urzeczywistnić terapię, a nawet to złudnie w nadziei, że znów na kłam kogoś złapie.
przeciwko tobie wciąż mierzy. Bajeczki te niby doktora, te zalecenia uczciwe, lecz nadal ode mnie fora. Wyjątkiem leczenie skuteczne, bo rzadko trwa z motywacji tej, która chce chronić relacje, nie służąc kolejnej kreacji. Są też tacy, którzy bowiem jarzma unieść nie zdołali. W słabszej chwili zdruzgotani życie sobie, komuś, wszystkim odebrali.